Witam wszystkich obecnych, czy tego, kto teraz przyszedł. Moi drodzy, mój drogi, moja droga. Technika załamania, ona była, ale stało się coś, co mi nie pasuje. Po prostu wzrosła moc i nie potrafię niektórych rzeczy przy planszach, przy kodach, przy korzystaniu z tych materiałów, bo to zostało przyprogramowane także przez was, podnieść wibracji ponad to, co jest teraz. I muszę wiele takich materiałów od nowa nagrać, mimo że mają dobre wyświetlania. No po prostu. Ja bym nie spał, gdybym wiedział, że mogłem to podnieść, mogłem coś lepszego zrobić, ale mi się nie chce, to mówię sobie, a niech cieszą się tym, co mają. No ja tak nie potrafię. Wtedy, kiedy się staram, to wy gdzieś tam wiecie i czujecie. Zawsze jest lepiej. I bez względu na to, jacy jesteście, czy zagubieni, czy nie, czy dzisiaj macie doła, czy też macie zjazd i no niestety jesteście nieciekawi, to pamiętajmy, że to są trudy życia. A my musimy się wspierać, żeby się podnosić z upadku, a nie jeszcze jeden drugiego popychać do rowu. To jest duchowa metoda na pokonanie stresu w pięć minut, ale tu chodzi o znacznie większą, obszerniejszą historię. Opowiem, jak to się u mnie stało. Stało się to gdzieś dwadzieścia lat temu. Wtedy byłem, wsadzono mnie w medytacji, w nowy świat i odcięło świadomość tego, że ja żyję, że jestem w medytacji. Ja tak naprawdę to nazywam i nazywałem zawsze modlitwą, ale dopóki algorytmy tępią takie słowa, no to będę, korzystam ze słowa medytacja, choć to jest jedno i to samo, raczej chodzi o mistrza, który nas uczy i który dał, nadał temu jakąś swoją nazwę, czy też taka nazwa funkcjonowała w jego obszarze kulturowym. Moi drodzy, i w tej wizji jestem po prostu beznadziejny. Nie mam pieniędzy, ostatnie wydałem. Nie mam na czynsz, na szczęście jestem sam, ale jakie to jest życie? Byłem z kimś, ale już nawet nie chcę pamiętać z kimś. Nie poradziłem sobie. Zaczynają się choroby, ludzie, no nie napastowałem nikogo, ale nie chcą mi pomóc. Mimo to, od, mimo tego, no, odsuwają się ode mnie. I już taki w depresji tkwiący z pół roku, po prostu mam tego wszystkiego dosyć. Wchodzę, to jest dziesiąte piętro, na parapet i po prostu jestem ucieszony, bo za chwilę cały dramat życiowy się skończy.
Tylko nie wiem, czy po tym jak runę, jak się rozbiję, czy pójdę do nieba, czy pójdę do poczekalni, czy też pochwyci mnie co innego. Głowa zaczęła się trzęść, w niej było jeszcze gorzej, ale nie chciałem już się odwracać i po prostu znów zejść do pokoju i przeżywać ten koszmar kolejny dzień, kolejny tydzień, bo i tak bym tu wrócił, ponieważ nie miałem żadnej szansy na ratunek i żadnego pomysłu na to, żeby po taką jakąś szansę sięgnąć. Wszedłem na ten parapet i runąłem w dół. Leciałem tak, ale byłem taki obojętny. Cieszyłem się, że nie będę cierpieć, bo gdyby to było czwarte piętro, piąte piętro, można by było przeżyć. A tu, a tu za chwilę miał przyjść spokój. Miałem być zwolniony ze wszystkich obowiązków, nakazów, zakazów i tak dalej. Huknąłem jednak tak mocno, głucho, ale głośno na ziemię. Ja zapomniałem, jeszcze wcześniej patrzałem, czy ktoś nie idzie. To był obszar uliczny, ale tu auta nie jeździły, to było zablokowane. Ale wiadomo, że jak były święta, jakieś inne rzeczy, to te auta mogły sobie tam przejechać. I moi drodzy, padłem i podniosłem głowę i się przeraziłem. Mówię, Jezu, jak ja podniosłem głowę, to znaczy, że jeszcze żyję. Matko, przecież ja teraz jestem cały połamany. Ja, żebym ja skonał szybko, to by było dobrze. Teraz jestem tak otumaniony, nie, nie mam czucia, że nawet nie wiem, co mnie boli. Ale za chwilę zacznę z bólu jęczeć. I się przestraszyłem bardzo, że nie umarłem, że czeka mnie teraz wegetacja w łóżku i powolna śmierć. I tak rozpaczając wstałem na nogi i tak jakoś tak, tak nie umiałem dojść do siebie. Ludzie jacyś podchodzą, no nie, bo nieszczęście się przecież stało, ale zamiast na mnie to patrzą na coś leżącego przede mną. Patrzą, patrzę, a to ja sam, rozbity, ciało zmasakrowane. Ale zobaczyłem coś ciekawego. Od ciała zaczęły wylatywać takie czarne, różne to smugi, to podłużne punkty, takie jakby to, wiecie co, były takie bicze, co jak uderzysz, to tymi hakami się wbijają człowieka. One miały taką naturę.
energetyczną, ale nawet potrafiły się w coś wpinać. Tu mnie coś tak poczułem, a przecież byłem teraz duszą, jakąś energią, duchem, ale coś poczułem, że mnie zabolało, bo ten jeden haczyk z takiego miejsca w moim ciele wylatywał, a tam od jakiegoś czasu coś mi się robiło, byłem u lekarza, ale się nie przejawiło. Lekarz nic nie stwierdził. I nagle zobaczyłem, że to wszystko odchodziło, odchodziło na boki. Większość z tego runęła, rozproszyła się, a część, czułem, wróciła do swoich właścicieli. Takie rzeczy jak klątwy, inne, które były zasilane cały czas ich nienawiścią, to wróciło. A takie różne programy nienawiści, błędy i tak dalej, to co do mnie we mnie się zbierało przez lata, opadło niczym proch i ja, choć byłem energią, poczułem się tak lekko, że mówię do siebie, o nie, w takim stanie to ja na pewno do nieba wpłynę. I nagle plac, medytacja się skończyła i mówię, co to jest? I oni mi wtedy, moi przewodnicy, to wytłumaczyli. My cały czas jesteśmy pod wpływem różnych takich niskich wibracji, takich, które mają nam szkodzić. Średnio Polak jest pod wpływem takich, takich nieczystych energii w czterdziestu procentach. sześćdziesiąt procent pozostałego obszaru też nie jest czysta, ale nie jest może atakowana w takim obszarze, albo jest, ale w innej formie. Ale na przykład w Rosji już jest pięćdziesiąt procent. W Indiach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu paru. No to jeśli chodzi o to, to muszą też znać jakieś tam techniki i też się gdzieś tam zawsze u jakichś tam wróżbitów czyszczą albo po prostu starają się, żeby nic w nich nie siedziało. Mają świadomość tego, czym to jest. I teraz, moi drodzy, kiedy te programy, to wszystko, co do nas leci, musi wykonać swoje zadanie, bo tak są skonstruowane, naprawdę. One nie wrócą, kiedy nie wypełnią tego, po co zostały stworzone. Ale kiedy ciało walnęło i się rozsypało, razem z umysłem, razem z tymi niskowibracyjnymi naszymi powłokami, a to ciało egzystencjalne, a to struktura podstawowa i tak dalej, bo ja to przecież byłem dusza, więc mnie to nie łapało. No ale jak się żyje w ciele fizycznym, to siebie jako dusza nie czujemy, bo to my jesteśmy przecież, a bardziej czujemy właśnie ciało i niskie energie, które są w nas i które nas stanowią. One powinny być czyste, no ale ludzkie zło też na tych falach nadaje, na tym poziomie energetycznym, więc bez problemu wykańcza ludzi.
I moi drodzy, jak to, bo żeśmy umarli, odeszło, bo już wypełniło to swoje zadanie, zostaliśmy czyści. Jak wszedłem na skalę i posprawdzałem, co się stało, no to nie wierzyłem własnym oczom. Teraz już nie pamiętam, ale poszedłem o dwa wymiary do góry od razu. Wtedy to się uczyłem, to dopiero byłem na poziomie szóstego wymiaru, a więc ten, to trzecie oko tak zwane, czyli drugi umysł był włączony, więc łatwo mi było tutaj z przewodnikami rozmawiać i to interpretować. I oni mi wtedy właśnie wytłumaczyli, że technika załamania, czyli załamania wszystkiego, co w nas funkcjonuje, po to, żeby to, co nas pożera, ujrzało, że nas nie ma. No i wtedy się historia z tym kończy. Wtedy my możemy wstać i iść przed siebie. No tak, ale ja przecież nie umarłem, to o co chodzi? Bo to tu trzeba przeżyć autentyczny stan śmierci. Naprawdę. Co prawda w medytacji, co prawda w ciszy, zatopionym będąc w sobie, ale trzeba to przeżyć. Ja y, dzięki temu, że skoczyłem z dziesiątego piętra, to nie miałem najmniejszej wątpliwości co do tego, że moje życie się skończyło. A dopiero potem zrozumiałem, co z tego wyniknęło. Gdybym skoczył z trzeciego, to jakbym wstał, to bym podejrzewał, że to ja wstałem. No bo może i nawet bym wstał, a nawet jakbym nie wstał, bo, bo ten by tam le- jednak leżał martwy, to i tak nie wiem, nie odnalazłbym się w tej sytuacji. Ta wysokość taka była oczywista, taka czysta. To był taki kliniczny przykład potężnego, ym, zakończonego sukcesem działania, że nie miałem co do tego wątpliwości, że zmarłem. No i wtedy to puściło. No oczywiście jesteśmy związani z ludźmi, więc oni znowu mimo wszystko zaczynają na nas jakoś działać. Ale nie ma możliwości, żeby wróciło do nas to, co miało nas niszczyć. Może po jakimś czasie wrócić z pięćdziesiąt procent tego. No to patrzcie, mamy już korzyść, ale my technikę załamania znowu możemy zastosować. Ona ma więcej takich zalet. Jedno jest pewne, jest to dla niefachowców, którzy nie mają mocy, żeby się czyścić, nie rozumieją, jak to wygląda. Jest to piękna rzecz, dzięki której potrafią pójść do przodu. Bo tak, moi drodzy, zobaczcie, stres, depresja, załamanie. No wiecie, czym to jest. Strach, zwątpienie, wycofanie, zobaczcie, powoduje nawet, że zamykamy się w jakiejś wewnętrznej dziupli i toniemy w mroku własnej bezsilności.
A tutaj niszczymy to, co yy, i tak jest nam odebrane, czyli wolną wolę i ciała, w których właśnie przebywamy. To zniknęło. Wolna wola z nami poszybowała do nieba. A, czyli y, zadanie zostało wykonane i my zostaliśmy zniszczeni. Więc te ciała też, i te podstawowe energetyczne, i takie. Więc stosujcie tę technikę, bo jest wzorcowa. Natomiast ja postanowiłem tutaj, gdybyście nie mieli dojścia do internetu i tak dalej, no to już wiecie, co zrobić, ale gdybyście mieli, to chciałem wam zaproponować moją pomoc w takim działaniu. Mamy tutaj trzy etapy tego działania. To jest pierwszy etap, no nie? Tutaj y, będę przygotowywał was. Będzie pierwszy etap czyszczenia ze wszystkiego, co tylko można i tak ustawiania energetyki, jakby, jakby ona sama, jakby te cząstki, bo tu jest poziom pola kwantowego, jakby te cząstki same przygotowywały swoje ostrza do odcięcia się od utrzymujących ich przy nadbrzeżu lin. Później jest drugi poziom, tu już nazwałem, no, taką nazwę kazali mi dać. Pozwól, by moc zbudowała cię od nowa. Czyli z jednej strony tu prawdopodobnie jeszcze będzie odcinanie wszystkiego, bo to może tak swobodnie przychodzi, bo to jest jeden proces i to się jednocześnie dzieje w trzech etapach, ale jakby w jednym czasie, no bo tam czas ani przestrzeń nie istnieją. Więc tutaj już te pole kwantowe i później też pole programowe będzie działać. No i tu uruchomienie dodatkowo tego, co w nas jest cudowne. Przecież każdy z nas ma jakieś miłe wspomnienia, każdy z nas coś gdzieś tam zrobił. Jak oczywiście tego jest mniej niż tego y, złego. Ale zobaczmy, średnio Polak ma tego dobrego w sobie dwadzieścia do trzydziestu procent, a tego złego trzydzieści do czterdziestu procent. Czyli nasi rodacy się poprawili. By było, było kiedyś gorzej. Na przykład Rosjanin ma tego złego czterdzieści procent, a dobrego niecałe dwadzieścia procent. Więc jadąc tam w ogóle się będziemy czuć źle. Wszystkie zdania, choćby z uśmiechem wypowiadane, no nie będą zawierały w sobie y, ciekawych energii, bo energia przenosi informacje. A tutaj, moi drodzy, będziemy właśnie aktywować w nas to ładne, to piękne. A aktywując to, wypełnicie się tym Bardziej. I to się utrzymuje jakiś czas. Człowiek się do tego przyzwyczaja. Człowiek zaczyna łapać, że to, że popełnia błędy, nic nie znaczy. Tylko system każe cały czas nam przypominać, że ty żeś tam coś ukradł, ty żeś tam coś zepsuł, tyś tam słowa nie dotrzymał, ty masz gorsze auto, mała inteligencja, tego nie potrafisz. No to co? Nie ma ludzi, co wszystko potrafią. Nie ma i nie będzie. Człowiek jest tak skonstruowany, by poprzez błędy ewoluować, to nie? Ale wystarczy poczuć te, to, to piękno tej dobroci, te, tych starań, które gdzieś tam w nas jest, to to rośnie. Jak nie chcemy właśnie żyć tą ciemną stroną mocy, która nas tam w jakiś sposób uciskała i się zakorzeniała, a teraz się pozbyła, to jej miejsce wypełnia nasz wewnętrzny blask. Oj, i się poczujemy doskonale. Ale tutaj, moi drodzy, jak będziemy robić działanie, tu, na tym pierwszym, ja tam zobaczę, jak mi zdania będą się układać, ja tam poproszę was, abyście ujrzeli, jak złote światło uderza w was i przemienia w ogóle w chmurę światła. Przestaliście istnieć całkowicie. Rozumiecie? I wtedy dam wam chwilkę na to, żebyście to odczuli. Później polecimy przez te dwie plansze jeszcze i to będzie wszystko. I to wystarcza. I jak, zresztą zobaczmy, wy sami, jak zrobicie ten eksperyment na początku, bo później już będziecie wierzyć, że to działa, to potraficie się wyzwolić z różnych rzeczy w osiemdziesięciu do stu procentach, no nie? A to, co ja zrobię, będzie równoważne temu. To jest dokładnie to samo, bo, bo już to działanie tu jest wkodowane w całe to nasze dzisiejsze spotkanie. Zawarte jest w planszach, więc jak tylko patrzycie, to nawet jak czegoś nie rozumiecie, ale chcecie być szczęśliwi i wolni, to to już działa. To co, moi drodzy, żeby nie przynudzać, to zaczniemy. Zamykamy oczy i cieszymy się, że poznamy kolejny sposób na to, jak się wyczyścić. Na poziomie fizycznym mamy wiele takich sposobów. A to ściereczki czymś tam namaczane, a to prysznic, a to suchy prysznic, a to to i tamto. Wiele metod jest na to, by oczyścić ciało z tego kurzu, który się w ciągu dnia nazbiera. Także z tych bakterii niechcianych, które gdzieś tam się gromadzą.
To samo jest, moi drodzy, tutaj. My usuniemy to z ciał energetycznych i z ciała fizycznego, które też jest przecież energią, więc te wtręty, więc te wrzuty, więc te kody i programy właśnie wchodzą między atomami w energię, która tworzy ym, komórki. I tu jest napisane: zniszcz to, co jest ci odebrane, a więc swoją wolną wolę i ciała, w których przebywasz. Więc, moi drodzy, teraz zapragnijcie, by wszystko w was zniknęło. A my, cząstka Ojca, my, świadomość, i tak jest. I tak za chwilę w oczyszczone coś wejdzie i będzie w czystym, posprzątanym domku. Będzie śnić, będzie marzyć, będzie opowiadać piękne historie o tym, jaki będzie jutrzejszy dzień. Moi drodzy, złote, piękne światełko zaczyna was wypełniać. Przerzucam tutaj na kolejną planszę. To złote światełko wszystko wypełnia. Znika wszystko to, w czym byliście. Jesteście złotem, ale takim pięknym, promieniejecie, jak te cudowne przychodzące od Ojca takie dzieci. On czasami takie cherubinki przysyła. To są, jakby to powiedzieć, to są jego aktywne cząstki, które się nie wcielają, ale tak jak dzieci przychodzą, żebyśmy poczuli ich wibracje i znów zapragnęli być dziećmi, bo wtedy jesteśmy przyjacielscy, bo wtedy, moi drodzy, nie znamy, co to jest złość. I choć przychodzi Kowalski, którego rodzina nie lubi, to my odwrotnie. Przecież to człowiek popełniał błędy, ale jak zobaczy, że go fajnie witam i się uśmiecham, to coś w nim zadrży. Być może wracając do domu będzie płakał, że jednak ktoś go lubi. I właśnie takie cherubinki, jak przychodzą, udzielają nam takiego wsparcia, przekodowując takie stany w nas. A teraz takie stany wasze własne się budzą. Teraz następna plansza. Pozwól, by moc zbudowała cię od nowa. Pozwólcie, by to światło istnienia, które was teraz przenika, stworzyło w was cud, którym jesteście. Ktoś by powiedział, jak stworzyło? Przecież już jestem stworzony, jestem w ciele, które przed chwilą przeszło metamorfozę, transformację.
Nie, moi drodzy, to jest proces twórczy. Dzięki temu z- zmienione zostały pewne rzeczy, których w normalnym trybie zmienić nie można. Dlatego mówimy, jesteście doskonalsi w tej chwili niż byliście za sprawą naszego wspólnego działania i za sprawą cudownych zachowań, które jednak w was były. Bo gdzieś tam była troska i opieka, bo gdzieś tam był szacunek, obserwacja, aksamitne spojrzenie, uśmiech i pocałunek. Wiele piękna jest w nas, wiele piękna jest w każdym z was. I właśnie one teraz się mnożą, one się rozrastają i całe wasze struktury stają się piękne, mocniejsze. Włączam ostatnią planszę, która przykoduje to was. To jest podstawienie pieczęci. A tu nakazano mi napisać. Wszystko po to, by twoje piękno zmieniło konfigurację zdarzeń. A to oznacza, moi drodzy, że człowiek, który się odnalazł, który dostrzegł, który zrozumiał, choć nie musi tego do końca utrzymywać. Zawsze ten proces można powtórzyć. Najemy się raz i co? Nie musimy już jeść? Musimy. I teraz to samo. A se wejdziemy w krótką medytację, w technikę załamania raz na jakiś czas, by utrzymać to, co jest w nas najwartościowsze. Siebie. Siebie, który się gubi tylko poprzez nawyki, przyzwyczajenia własnych ciał. Ale kiedy my tym złotym światłem będziemy przenikać emocje, bo to my już wróciliśmy do ciał, kiedy będziemy patrzeć na obszar potrzeb, na przestrzeń mentalną, bo my jesteśmy myśleniem, ale nie myślami i my nie musimy wcale myśleć, bo jest w nas taki moduł marzeniowy i nam się wydaje, że to jest myślenie. Nie! To jest po prostu pozwolenie na to, by siła twórcza w nas zawarta zmieniała całość, ukazując jednocześnie, co nas czeka. A nam się wydaje, że my myślimy o tym. Nie, to się dzieje samo. My możemy z tą siłą marzyć, żeby się cieszyć i podpowiadać jej, czy to, co się teraz usilnie obrazem do naszej głowy pcha, czy nam się podoba, czy też nie. A w tej chwili jesteśmy piękni. Powolutku będą się wam też pokazywać różni ludzie i wy w różnych sylwetkach. To są wasze postacie z przeszłości. O tu jakiś mężczyzna idzie, o tu jakaś kobieta, o tu jakieś dziecko, o tu to, o tu to i w różnych sytuacjach życiowych zauważycie. Każdy był piękny.
Wielu znęcało się nad swoimi bliskimi, bo nie umiało ze względu na te czarne haki zapanować nad sobą, nad emocjami, nad myślami, które do nich nie należały. Choroba też to spacza, zamknięte środowisko również. Ale jak kogoś skrzywdzili, to nie ma takiego, który też nie płakał, że komuś krzywdę zrobił, że nie chce tego więcej. To są chwile mówiące prawdę o nas. I to na szczęście się skończyło. Teraz jesteśmy pięknem. W pięknie jest dobro, wspaniałość. W pięknie jest takie spojrzenie miłości. Jak popatrzysz na kogoś, to nawet może nie czuć na początek, że zdrowieje, że życie mu się będzie układać. Ale za tydzień, ale za dwa, ale za miesiąc, kiedy wytrwacie w tym swoim pięknie, będziecie mieć pierwszych kolegów, koleżanki, potem przyjaciół, przyjaciółki, potem kochanków. Mówimy osoby, które kochają. Po prostu będzie cudownie. Możemy otworzyć oczy. Moi drodzy, udało się to, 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 ta, tutaj to dopomożenie właśnie kogoś z góry przy tym złotym świetle istnienia sprawiło, że ta wartość naprawdę jest bliska stu procentów. Udało nam się, bo na to zasługujemy.